Na siłowni będziemy robić sobie dzisiaj barki, obręcz barkową, także sprawdźcie sobie, mamy takie fajne kilka ćwiczeń, które fajnie się ze sobą uzupełniają. Także do dzieła, zaczynamy. No i tak, pierwsze co robię, to jest imitacja podciągania, czyli podciągam się samym tułowiem, tylko nie robię to byle jak, tylko robię to w taki sposób właśnie, żeby było dobrze, żeby poczuć właśnie, co się ma napinać, jak ma te barki mają się rozgrzewać, bo to jest bardzo istotne, czy napinam na szerszy grzbietu, czy te łopatki idą równo, czy prawa, lewa strona jest tak samo, czy może lewa strona jest bardziej przyblokowana. Zwróć na to uwagę, bo to jest bardzo istotne, bo wtedy możesz pracować sobie na tym, żeby to rozluźniać, trochę to porozciągać i wtedy jest większa moc. Także spokojnie, 8-10 razy w zupełności to wystarczy. Jeżeli potrzebujesz oczywiście więcej, to zrób sobie więcej. I przechodzimy dalej. No i drugie ćwiczenie to już jest kołowrotek, czyli autorskie moje ćwiczenie, które zainspirowałem się pływając sobie w jeziorku. Także tutaj na spokojnie ruch biodrem to jest podstawa, właśnie żeby to biodro się ruszało, a tułów mniej więcej był w jednej linii. Rękami kontrolujemy i wydaje się taki niby nic, ale zobaczysz, że jak to zrobisz dokładnie, to na pewno poczujesz małe co nieco. Cały brzuch pracuje, także nie ma nic lepszego niż właśnie robić jedno ćwiczenie, które działa na wszystkie partie. Także rozwojowe, sprawnościowe, no ale fajne, bo czasem trzeba dołożyć sobie nowe ćwiczenie, tak właśnie, żeby jeszcze było lepiej. Trzecie ćwiczenie, które fajnie się sprawdza, to już jest imitacja stania na rękach. Przy okazji uczę się dokładnie jeszcze, jak lepiej stać na tych rękach, więc prawa, lewa noga, na spokojnie, brzuch popracuje jeszcze lepiej, no i oczywiście obręcz barkowa się wzmocni. No a jak już uda Ci się stanąć, to fajnie, satysfakcja z tego jest przeogromna. No i oczywiście sobie to rób regularnie, a zobaczysz, że będzie lepiej. No i na sam koniec coś na brzuch, czyli zrobimy sobie tak zwany raczek, tylko do tyłu. To jest najważniejsza sprawa, żeby ten ruch był na rękach, żebyś cały czas się opierał na rękach. To jest taki niby nic, wydaje się, ale fajnie się uzupełnia z tymi ćwiczeniami poprzednimi. Także spokojnie, powoli, tutaj tak samo parę razy, przód, tył. Poczuj sobie, ile razy jesteś w stanie to zrobić. No i na sam koniec jeszcze plank bokiem, prawa, lewa strona od razu. To mi jeszcze pomoże do tego właśnie, żeby lepiej robić flagę. Więc spokojnie, jest się jak bawić na tej siłowni zewnętrznej, więc wszędzie można poćwiczyć. Ważne tylko, żeby robić to systematycznie.